Witam. Tu jest jeszcze jedno miejsce, gdzie mamy kukurydzę. Tu jest ona taka, tu jest dosyć niska w tym miejscu. Tu jest z brzega. Przy drodze. Tu jest taka słaba. Z tego względu, że tu jak widać wszystko zostało przepłukane, zasypane piaskiem. To jest istny piasek. To dlatego, że tam wysoko, wysoko, wysoko jest górka. To dlatego. Jest górka i tam tu jest typowy piach. Tu jest na dołku trochę lepsza. I tam na górze trochę lepsza. O, tu jest taka niska z tego względu, że tu jest bruzda. Z tego co pamiętam. I ta kukurydza, przejdę rządkiem, przejdę, ma ponad 2 metry. Miejscami, ponad 2 metry ma. Jest o wiele lepsza. Opisie też dam, co było. Tak, na pewno mogę powiedzieć, że tak. Tu był dawany obornik. I oprócz tego obornika tutaj jeszcze poplonem był rzepak. Ładnie kwitnął, został potem nagnojony, przyorany. Jak widać, są tego efekty. Tu kukurydza jest piękna. O, trochę się popiętrzyła, ale tam już mniejsza z tym. Taka gruba. Kukurydza gruba. O, taka kukurydza ładna. Trochę mokro jest. Tylko zbyt daleko nie będę szedł, to nie ma sensu. Ale tylko chcę tak pokazać, że sobie porównajcie sobie tamtą kukurydzę, a tą. O, taką. Mam nadzieję, że coś tam widzicie. O. Taka piękna kukurydza. Ja już mojego środka transportu nie widzę. I żeby nie było. Kamerę trzymam na wysokości swojego wzroku. Tak mniej więcej oczywiście. Nie jest tak. Tu jaka wysoka. O. Się zapadam. Ciekawe jak tutaj ciekawie będzie wyglądało koszenie jej na kiszonkę. Bo ona ma iść na kiszonkę. Dla bydła. Tutaj takie małe miejscami jest.
Tu taka malutka. A to chyba dlatego, że tutaj chyba była kupa tego obornika, to chyba leżała. No, chyba w tym miejscu było gdzieś. Jakoś tak. No to jaka wysoka, zobaczcie. Tu ma grubo ponad... Tam ma ponad 2 metry. Kukurydza. To jest wysokość mojego wzroku, jak jest kamera. Ma ponad 2 metry. O, już puszcza. Wiecha już puszcza. O, już puszcza wiecha. Już wyższa nie będzie. Mokro jest. O, albo tu była ta kupa. Nie, bo się zgubiłem to tej kukurydzy. O, a tam chyba już będziecie widzieć tą górę. Tam przy tych laskach. Przy tym lasku jest ta góra. Przy tym lasku to jest ta góra. Może pojadę też o drugiej stronie też może pojadę, ale nie jestem pewny. No to do widzenia. Piękne widoki. Piękne. A tu kukurydza obok nas. Właśnie teraz jesteśmy na górce. Tu taka jest kukurydza pod drzewami. Pod tym laskiem właśnie. To jest kukurydza. O! 1,30 m. Coś koło tego będzie miała. Nie jest zła. Jak pod tymi drzewami. O, taki jest skos. Tutaj się zakopałem 30 pod tą górkę. Z pługiem jak orałem. Nie dlatego, że tam za bardzo się pobawiłem coś, tylko z tego powodu, że wyorywałem bruzdę i się zawiesiłem po prostu. Taka kolej rzeczy, niestety. O, taka jest piękna kukurydza. Nie jest zła. W opisie spróbuję dać, jakie to były użyte na nawozy, ale na pewno tutaj jeszcze raz był, jeszcze raz to mówię, obornik. Obornik był dany. A poplonem był rzepak. O, to jaka wysoka. Co to jest? Zobaczcie. Lis? Chyba lis. Co z tym zrobić? Lis jak nic. Wykopał jamę. Trzeba będzie powiedzieć to o tej jamie, tym co będą kosić kukurydzę, żeby się nie utopili w tym. Nie wiadomo, jakie to może być głębokie. Zobaczcie. Nie wiem. Zobaczymy, co z tym zrobię. No.